Witam z tej strony tomezoswp czternaście. Nie na prośbę użytkownika Hegmon. Trochę podgłośnię dźwięk. Na połowę. No i lecimy. Tutaj będzie bardzo fajna broń. Ja zamienię za Thompsona, bo za nim nie przepadam. Nie no, jest bardzo dobrą bronią, ale na, da-, na daleką odległość w ogóle się nie spisuje. A tutaj raczej będzie tylko daleka odległość. No właśnie. Tutaj mamy tą broń, bar się nazywa. No F. Za krową się schowamy, tam będziemy bezpieczni. Dobra, lecimy, lecimy szybko. Chciałbym wam polecić zarąbistego zagrajm... <clears throat> Chciałbym wam polecić zarąbistego zagrajmera, który się zwie Matias sześć osiem trzy. Koleś nagrywa aktualnie Borderlands. Bardzo świetna gra, polecam zobaczyć jego kanał. Jak coś, to umieszczę jeszcze biuletyn. No. Trzecia misyjka, druga część. Oj kurde. No i nie ma to jak dostać tyłem broń. Tutaj będzie taki trochę moment, którego nie lubiałem, jak byłem kurduplem. Dobra, weźmiemy go od, od, od okienka strony. Kurde, nie pykło mi. Mój pomysł nie pykł. A, tutaj jest żyćku. Weźmiemy sobie i go ściągniemy tą broń. No, leż. A jak? Tutaj zrobię tak to moim sposobem, czyli wbijamy tutaj. I tutaj po kolei. O, dzięki tam koleś, że mnie uratowałeś. I tutaj zrobimy tak. Ej, nie udało się. A nie, nie żyje. Sejwik. Tak więc. Chyba będę robił trzy serie, ponieważ no tam dla interesujących się jeszcze nie skończyłem M W dwa z Arkiem. Z Denym X X X trzynaście. Oj kurde. O, życie. Pyk.
To był test jak coś. No, dostał. Jak nie mógł dostać. Quickscope. Oh fuck, nie zauważyłem cię. Ty śmiesz strzelać we mnie? Nie no, ja mu tego nie daruję, no po prostu. No i tutaj. I tutaj. A, wybuch wygląda realistycznie niż w Duke'u. Dobra, tam granacika pikniemy, dwa nawet. Trzech już nie, nie chcę się. Tutaj pykamy was, pykam was. Oj kurde, przeładowanie. Ce ty z Lugera śmiesz mnie strzelać. Ja cię z Colta postrzelam. O, tutaj była bardzo fajna broń. Właśnie gdzieś tutaj widzę ją. F G. Zamienię za bara, bo ta jest jeszcze lepsza F G. Tylko M zamienię sobie na, żeby był automat. Ciekawy, że to jest celownik bardzo. Podoba mi się. Taki mały, ale fajny, zgrabny. I tutaj będzie trochę zapisik. I tutaj będzie trochę napierdzielania. Patrz jak ucieka, on ma szansę z nami. Ja będę szedł tam, wiem, że oni tam są, ale ja pójdę tędy, ponieważ z tego co pamiętam, to tutaj był właśnie ten o. Nie, ja biorę F G. I tylko... I leży typek. No i tutaj już końcóweczka. Zobaczę, czy tu nie ma żadnego życia. O, tutaj jest koleś, ale to zginie z wybuchu. I trochę zabrało nam to życia. Przez moją głupotę, ale tutaj chyba jest H P. No, tak. Tutaj od razu są, będą bronie w następnym poziomie. Ale w następnym, o następnym poziomie pogadamy w następnym poziomie.
Patrz, jak realnie te postacie wyglądały w dwa tysiące trzecim. Czekajcie, aż sprawdzę. Mam tu taką książeczkę z T D krzywa. W którym roku wyszła ta gra? dwa tysiące trzeci, tak. I ta część dla mnie jest najlepsza pod względem, yy, no, pod względem tego, że ma najlepszy single player.